Władimirze, napisz moje słowa, niech ludzie je poznają. Sam się tych słów nie wstydź. Pozbądź się swojej pychy. Nie od razu być może i nie wszyscy uświadomią sobie znaczenie tych słów, lecz w twoim mieście jest wielu uczonych. Oni językiem nauki to, co niedopowiedziane, dopowiedzą. Skoro uważasz, że ludzie ich szybciej zrozumieją, nie złość się na krytykę z ich ust. Jeszcze nie wszyscy dziennikarze się wypowiedzieli. A gdy przyjdzie mi ślubować przed Bogiem, <laughs> uwierz, Władimirze, znajdzie się kapłan. A jeśli w innym mieście niż w Nowosybirsku też coś takiego ludzie stworzą? Dowolne miasto może się w taki sposób odrodzić, lecz żeby to się stało, nowa świadomość w ludziach musi się narodzić. A gdy już się pojawi, to sama zmieni oblicze miasta. Jednak pierwszym miastem, które tę błogość uświadomi sobie, będzie twoje miasto. <laughs> Błogosławiona Anastazjo, naiwna jesteś. Marzenie zawsze o najlepszym. No dobrze, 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 napiszę już, co powiedziałaś. Niech ludzie takie rzeczy wiedzą. <laughs> Dziękuję, dziękuję. Nie wiem, jak ci mam dziękować. To nic. <laughs> Nic wielkiego jest pisać. Możesz coś jeszcze dodać, ale tylko trochę. Proszę, proszę was, ludzie, byście nie w zgiełku, nie w pośpiechu czytali. Miejcie tę świadomość. Odpowiadasz na pytania czytelników. O człowieku mówisz jako o stwórcy, ale przecież jesteś kobietą. Wiesz, co powiedział o kobietach lider jednej z organizacji religijnych? <laughs> Co takiego powiedział? A to, że kobiety nie mogą tworzyć. Ich rola do wypełnienia jest taka, żeby były piękne, były natchnieniem dla mężczyzn do różnych czynów i twórczości, bo wszystko tworzą tylko mężczyźni. I co? Zgadzasz się z takimi poglądami? Chyba można się zgodzić. Wiesz, jest coś takiego jak statystyka, taka obiektywna nauka, więc jeśli wziąć pod uwagę statystykę, wychodzi na to, że tak. Jak? Andrzej Rublow, Surikow, Wasniecow, Rembrandt, no i inni znamienici artyści, wszyscy byli mężczyznami, a w ogóle nie ma wśród nich kobiet, a przynajmniej ja sobie żadnej nie przypominam. Konstruktorzy samochodów, samolotów, silnika elektrycznego, sputników, rakiet to też mężczyźni. Współcześnie za jedną z najbardziej popularnych sztuk uważa się kino. Żeby nakręcić film, potrzebny jest reżyser. Dla filmu jest to jedna z najważniejszych osób.
I znów wszyscy najlepsi reżyserzy to mężczyźni. Zdarzają się kobiety, ale rzadko. Nie mają wybitnych, no tak wybitnych filmów jak mężczyźni. Muzycy najlepsi też są mężczyznami. Filozofowie i ci, o których informacje od starożytności aż do naszych czasów przetrwały, również współcześni też są mężczyznami. <laughs> Władimirze, ale dlaczego mi ty to wszystko mówisz? No, bo ja mam jedną myśl. Może... No myślę, że może ci pomóc. Ale jaką myśl? Możesz się ze mną nią podzielić? No taką myśl. Ty, Anastazjo, powinnaś poświęcić więcej czasu na urządzenie tego miejsca i wychowanie dziecka. Światem, ludźmi nie zawracaj sobie tak głowy. W końcu przecież ze wszystkim mogą uporać się mężczyźni. To tylko mężczyźni. Jak to mówi statystyka. Mogą. To dokładna i obiektywna nauka przecież. W historii zawsze tak było, że to mężczyźni właśnie robili wszystko, co najważniejsze. A od historii nie da się uciec. Czy zrozumiałaś, jakie niepodważalne dowody mam na myśli? Tak, zrozumiałam cię, Władimirze. No tylko się nie denerwuj. Lepiej wcześniej wszystko zrozumieć, żeby zająć się swoimi sprawami, a nie tylko tymi, które inni lepiej mogą wykonać. Starasz się zmieniać świat na lepsze, a to mogą zrobić wyłącznie mężczyźni. Oni są wynalazcami wszystkiego, co najlepsze i lepiej tworzą od kobiet. Zgadzasz się z tym? Powiedz. Władimirze, zgadzam się z tym, że z pozoru mężczyzna wygląda na twórcę, jeśli popatrzeć z materialnej strony. Jak to z pozoru? Z jakich to jeszcze stron można patrzeć na niepodważalne fakty? Lepiej nie filozofuj, tylko powiedz konkretnie, czy możesz coś stworzyć, choćby cokolwiek? Na przykład, czy możesz haftować? Czy możesz igłą wyszywać na tkaninie ładny obrazek? Nie mogę wyszyć obrazka igłą. A dlaczego? Nie mogę wziąć do ręki igły. Igła zrobiona jest z trzewi żywej natury. Po co tworzyć, niszcząc wpierw to, co zostało stworzone, wielkie, żywe? Wyobraź sobie, Władimirze, gdy ktoś jak głupi obraz wielkiego malarza potnie wielkiego twórcy, jak powiedziałeś, i zacznie zajączki, figurki wycinać z jego kawałków. Czy można działanie tej osoby twórczością nazwać? Usprawiedliwiając je głupotą?
Lecz jeśli to samo zrobi ktoś inny, rozumny, pojmujący, co dzieje się dookoła, inaczej można określić jego działania. Jak? Pomyślmy razem. Na przykład może je nazwać wandalizmem. Przegięłaś, wiesz? Więc co, wszyscy twórcy artyści to wandale? Ci artyści, ci twórcy mają światopogląd na swoim poziomie. Lecz jeśli pojawi się u nich świadomość na nowym poziomie, twórczość przybierze inne kształty i będą tworzyć w inny sposób. W jaki inny sposób? W taki jak Stwórca w porywie natchnienia tworzył, udoskonalać swoje dzieła i nowych dokonywać. Człowiekowi i tylko jemu jedynemu dał możliwość taką. A czym to wszystko stworzył Stwórca? Jakie narzędzia dał człowiekowi do tworzenia? Myśl. Oto najważniejsze narzędzie wielkiego twórcy. Człowiekowi też dana jest myśl. Dzieła są prawdziwe wtedy, gdy w osiągnięciach myśli uczestniczy dusza i intuicja, i uczucia. Ale najważniejsza, najważniejsza będzie czystość świadomości. Patrz, rośnie kwiatek u naszych stóp. Jego forma i kolory są piękne. Wciąż się zmieniają odcienie w żywej twórczości. Udoskonal je swoją myślą, skoncentruj się i spróbuj je zmienić w lepszą wizję. No, na przykład jaką? No pofantazjuj, Władimirze, trochę. Pofantazjować to ja mogę. Na przykład, no niech będzie jeden płatek, niech ten rumianek ma czerwony, drugi niech będzie taki jak jest. I tak na przemian według mnie, tak będzie lepiej i weselej. No dobra, niech tak zostanie. Anastazja nagle zastygła. Zaczęła patrzeć wnikliwie na biały rumianek i wiecie co? Ten rumianek powoli i spokojnie, lecz wprost na naszych oczach zmienił barwy płatków. Z początku czerwone były ledwie zauważalne, a potem zaczerwieniły się mocniej. Czerwień stawała się bardziej nasycona, aż w końcu płatki zaczęły jakby świecić na czerwono. Więc widzisz, jak to się stało? Ty wymyśliłeś, a ja wszystko stworzyłam myślą. Co z tego? Czy wszyscy ludzie mogą tak robić? Tak, i robią, ale wykorzystują do tego materiał, najpierw go uśmiercając, a martwe tylko może się rozpadać. Ludzkość więc od wieków walczy, by rozpad swoich dzieł powstrzymać. Zgnilizną wciąż bardziej ludzką myśl jest pochłonięta i człowiek nie ma czasu odkryć, w czym jest faktycznie dzieło prawdy. Wszystko myśl poprzedza, a dopiero później, z czasem, wcielają się w materię lub warunki naszego otoczenia.
Ale czy ulepszają, czy pogarszają? Nie od razu to rozumieją. Na przykład chciałeś zmienić kolor rumiankowych płatków. Zmieniłam je myślą. Rumianek poddał się woli człowieka. A teraz popatrz uważnie. Czy ulepszyłeś pomysł? Czy twoje dzieło jest teraz doskonalsze od tego, które było? Według mnie teraz jest weselej, bardziej pstrokato. <laughs> Ale dlaczego mówisz bez zachwytu o swoim dziele? Nie wiem, może czegoś jeszcze brakuje, jakichś kolorów, a na razie nie wiem. Oba kolory przeciwstawiły się sobie nawzajem. Subtelne kolory zginęły pod pstrokacizną spokojnych, delikatnych uczuć. Nie wywołasz krzykliwymi barwami. Dobrze już, spróbuj to cofnąć. Nie ja, ale rumianek sam przywróci poprzednie barwy. Czerwony kolor zniknie. Przecież my jej żywej nie zabiliśmy. Przyroda sama harmonię przywróci. Więc cóż, Anastazjo, według ciebie wszyscy mężczyźni to bezmyślni wandale, a kobiety to twórcy? Wszyscy. <laughs> Mężczyźni i kobiety razem, wszyscy są jednością. Dwa początki zlewają w jedno. W swojej twórczości są nierozłączni. Dla obydwojga istnieje ziemski byt. No jak to? To niejasne jest. Oto ja na przykład, ja jestem tylko mężczyzną. A z czego się składasz, Władimirze? Ciało kobiety i ciało mężczyzny scaliły się w jedno. W tobie się złączyły, a duchy dwojga w jednego zlały się ducha. To dlaczego wobec tego twierdzą, piszą traktaty? Kim kobieta, kim mężczyzna i kto z nich jest silniejszy, kto ważniejszy? Pomyśl sam, kto chce i w jakim celu twoje uświadomienie, twoją świadomość, którą Stwórca dał wszystkim od zarania dziejów, na inny zamiar, na inny zamienić, na dogmat? A jeśli komuś Stwórca dał więcej i on, nauczyciel, chce podzielić się swą mądrością ze wszystkimi? Każda sadzonka na ziemi, nasionka brzozy, cedru i kwiatka otrzymały od Stwórcy wyczerpującą informację. Więc jak mogła ci przyjść do głowy taka myśl, że największemu swojemu dziełu Stwórca mógł czegoś nie dodać? Czy może być coś bardziej obraźliwego dla ojca od takiego zarzutu? No coś ty, nikomu niczego nie zarzucam, ja po prostu tak sobie rozmyślam.